Amiwigilia, podcast o Amidze. Prowadzi Krzysztof Radzik-Radzikowski.
Witam Was w kolejnej Amivigilii na YouTubie. Dawno nie było żadnych filmów, więc tym razem zajmiemy się Amigą NG i pokażemy, jak można zainstalować programy z tak zwanego klasyka, gdyż wielu klasykowców twierdzi, że na Amidze nowej generacji to jest inny system i tego się nie da używać. Więc tak, na początek mam tu przygotowany program CAD o wymownej nazwie Cycas. <laughs> Można go pobrać z AIMnetu, pełną wersję. I tu mam TV Painta, którego owego czasu Newtek udostępnił dla Amigi za darmo, więc pewnie gdzieś go w sieci jeszcze można znaleźć, a to są takie fikuśne pliki, więc tutaj jest troszeczkę więcej roboty, gdyż potrzebna jest stacja dyskietek, której Amiga nowej generacji oczywiście nie ma, choć może mieć na upartego. No a na sam deser zajmiemy się jakąś grą z klasyka, której też podobno się nie da na Amidze nowej generacji uruchomić. Więc zacznijmy od tego Cycasa. Więc jest to program pobrany z AIMnetu po rozpakowaniu, zwykłe archiwum LHA. Robimy po prostu install. I tu można sobie poziom zaawansowania wybrać zupełnie tak jak w Amidze OS 2 czy 3 wersji. Może być intermediate. Możemy też loga zrobić, żeby nam logowało. Ja już wcześniej to instalowałem, to już nie będę tego robił. Pretend to install to jest instalacja na niby, w razie czego byśmy chcieli sprawdzić. Tutaj jest informacja, ile co potrzeba. Wybieramy w przypadku Amigi NG FPU, gdyż procesor 68K jest z FPU emulowany i sobie zróbmy Workbench, ja mam Workbench Programs i tutaj sobie po prostu go instalujemy. Bach, i to cała instalacja. Teraz tak, przejdźmy do TV Painta, kultowego programu na Amidze. Po dwukliku on będzie chciał się standardowo rozpakować na DF0. Nawet na klasyku to było niewygodne, więc najlepiej jest użyć amigowego shella. Przeciągnę sobie TV Paint. Tutaj jeszcze nie klikamy, użyjemy teraz Disk Image do wirtualnej stacji dyskietek, tylko ja bym musiał sobie ewentualnie jakąś dyskietkę przygotować. No, wirtualną dyskietkę to wystarczy właściwie dowolna dyskietka i w tym momencie to jest w systemie dostarczony disk image, wrzucamy sobie tą dyskietkę i w tym momencie tutaj robimy w poleceniu shell tą komendę to IDF0, czyli do tej wirtualnej dyskietki. I ono się rozpakuje do wirtualnej dyskietki.
Program się powinien pojawić dokładnie tu, tvpaint. I teraz instalujemy. Klikamy. To jest ten stary znowu tradycyjny instalator, więc jeśli program jest systemowy, nie ma to żadnego problemu dla niego. Generalnie widzi to jak zwykły, stary, klasyczny AmigaOS. No, pewnie jakieś wyjątki są, ale generalnie tak to mniej więcej działa. Proceed. I tu też wybieramy Workbench w programach i Proceed. I tutaj będzie ten, poprosi nas o drugą dyskietkę, więc tutaj sobie przywołujemy górną strzałką starą komendę, zmieniamy na dwójeczkę. Enter. Tu mu robimy retry. I teraz poprosi nas o TV Painta trzeciego dyskietkę. Powtarzamy operację. Cyk. Enter. Retry. Tu się tvpaint jest zainstalowany. Proceed. Generalnie możemy dyskietkę już odmontować, więc ja już rzeczy z RAM dysku swojego tutaj usunąłem, bo już są niepotrzebne. Przejdźmy teraz do Workbench programu, bo tu mam ustawione i będą dwie. Będzie ten program, ten do CAD i będzie tvpaint. W moim przypadku to już są programy zainstalowane z powpisywanymi kodami. Szczególnie gdyż w TV Paincie Newtek udostępnił kod, no nie mogę Wam tu tego pokazać. W każdym razie on tutaj widzę, że ikonki się nie pokopiowały, w każdym razie, a się pokopiowały. W każdym razie show all files i odpalamy wersję FPU, no bo taka się zainstalowała. Okno informacyjne musiałem przeskoczyć, gdyż był kod podany, który jest chyba na Mnecie, ale generalnie no nie będę chciał. Możemy sobie załadować jakiś przykładowy plik rysunku CAD. On jest bardziej stworzony dla inżynierów architektury i tym podobnych rzeczy, budownictwa, więc ja jestem mechanikiem, więc ja tutaj się zbytnio nie odnajduję, ale jak widać, no jest to program już dość toporny, ale generalnie no, można powiedzmy się go w jakiejś tam formie, podejrzewam, że nauczyć, można ramkę sobie stworzyć, ma to wszystkie funkcje, no ale jak widać tu jest room i tak dalej, to są wszystko architektoniczne rzeczy. W każdym razie jeszcze jeden może save, delete, sound, no to jakiś domek. Więc jak widać program działa natywnie pod AmigaOS 4.1 i tak samo będzie pod MorphOS-em. Przejdźmy do TV Painta. tvpaint tu też jest, tu można w sumie ukryć ikonki. Tu jest, ja wcześniej instalację zawsze robię z install log file, czyli wiem, gdzie które pliki się skopiowały w razie co.
Tutaj niestety program jest na tyle stary, że już nie ma rozdzielczości HD i wyżej, więc zadowolimy się tam. I to jest tvpaint. Ja generalnie TV Painta nie znam, nie umiem, nie orientuję się, ale no jest to, jak widać, można sobie coś tam porobić. On tu ma jeszcze różną, no to kiedyś to był genialny program i ekskluzyw na Amigę. Teraz chyba jest na PC już kontynuowany, można sobie jakiegoś blura walnąć. Podejrzewam, jak widać, tak na przykład typowo malarski. Nawet wiem, że teraz niektórzy jeszcze używają. O, jak widać, tutaj się nie pochwaliłem, że coś umiem zrobić. Więc no, generalnie nawet nie wiem, która ikonka do czego służy. Chciałem wam tylko właściwie pokazać, że da się odpalić, można sobie wczytać, można sobie zapisać. Te pliki są takie troszeczkę, nawigacja jest no, oldschoolowa. Katalogi są tu wyświetlane, no ale generalnie jakby ktoś chciał się zainteresować kultowym programem, jaki jest tvpaint, o, teraz zamknąłem okno, które, spacją przywołuję, no to tak to wygląda. Wyjście z programu, znowu musiałem wam z filmiku usunąć, że gdzieś tam się pojawia <laughs> kod, niestety. W każdym razie mam jeszcze kilka, już nie będę pokazywał procesu instalacji, kilka klasycznych amigowych programów, których wybitnie od czasu jakiegoś rzadko używam, jak Cinema 4D, czyli program do na przykład robienia grafiki. Też możemy sobie wczytać na przykład taki tekst, na którym chyba to testowałem Vampira i wyszło mi, że jest niestety 8 razy wolniejszy niż tego, co twórcy zapowiadali. Może kiedyś będziemy na NG to testowali. Art Effect to też bardzo znany do teraz do kupienia program, choć już nie rozwijany do grafiki, też do malowania, więc możemy sobie otworzyć, jak widać, to i możemy sobie tutaj coś też pomazać, więc to też jest klasyczny program, który jak widać, no wszystko chodzi i działa. Ja tu jest oryginał, on nie jest drogi, można sobie kupić, jest też wiele starszych. Cinema 4D można też znaleźć na płytach Amiga CU Magazine, czy coś takiego było, więc jakby co, to w ten sposób. No i myślę, że może teraz na deser przejdźmy do tego, co większość amigowców najbardziej interesuje, czyli gierki. Uwielbia i dlatego jest tak ceniona Amiga klasyczna, gdyż można odpalić na niej, uwaga, Super Froga. Na systemach NG też można odpalić Super Froga. Wystarczy się zaopatrzyć w WHD Load. Ja tego używam na klasyku, to też jest wygodne. Więc są już tu zainstalowane slave'y i tam, no nie będziemy się zagłębiać, nie trzeba używać dyskietek, co prawda to jest niekoszerne w sumie, ale no na upartego, jak ktoś chce nawet na NG, może chyba z dyskietki grać, są te karty na PCI.
W każdym razie po dwukliku na Superfrogu odpala się stary, klasyczny Workbench 3.1 i uruchamia się gra po prostu. Ja tu wezmę pada i spróbuję chwilę pograć, bo grać ze mnie przynajmniej na Amidze żaden. No ale jest to, co znamy i lubimy. Jak widać, dyskietki się samo automagicznie przełączają. Start game. No, są intro i tak dalej. No World 1. Jest i żaba. Nie wiem, czemu ona zawsze się osłabia od razu, jak spada. Chodzi to no płynnie, no normalnie chodzi po prostu. Też fakt, że ja mam Amigę 5000, więc ona jest dość mocna, ale tak proste gry raczej, pamiętam, że na Pegasusie czy na Samach raczej też, o, jak mówiłem, że nie jestem za dobry, też będą raczej bez problemu chodzić. Działa to przez emulację Amigi klasycznej. No ale w sumie nie trzeba nic instalować, nie trzeba się męczyć. To w AmigaOS 4.1 jest rozwiązane praktycznie w sumie automagiczne. Nie wiem, jak jest w MorphOSie. W Arosie w sumie tam też są, jakby ktoś się chciał Arosem zainteresować, jakieś rozwiązania, więc o, żaba wyzionęła ducha. Nie wiem, czemu ona spada, zawsze się w ogóle wykręci. Ja nie jestem jakimś fanem Superfroga, w przeciwieństwie chyba do większości, więc gra mnie nie powala, a nie wiem, co w niej jest takiego nadzwyczajnego. W każdym razie, jak widać, działa i wiele innych gier też działa. Jak ktoś chciałby sobie popróbować, to właściwie każda z takich klasycznych pozycji, powiedzmy do 95 roku, działa na ogół przez pakiet WHD Load. Ja myślę, że to jest najwygodniejsze rozwiązanie, czy to na Amidze nowej generacji, czy na tak zwanym klasyku. No myślę, że dalej już chyba nie będziemy grali. I właśnie jesteśmy znowu w Workbenchu 4.1. Właściwie to na ten czas wszystko. Do zobaczenia następnym razem.